Nie. Że ja? <laughs> Jest to dobrze się zawiąż, nie?
No, łokieć wyskoczy.
Ty no, Pitra nie ma i takie ciężary?
Jest dobry trening.
To co będzie, jak przyjedzie? Dobrze, że jedziesz na odpoczynek.
To będę ćwiczyć.
To będziesz mógł rekonwalescencję jakoś przyjąć.
Tak to robię.
Dobra.
Okej. 3, 4. Dobra.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, dwa. A gdzie tam te trzy?
Zostawię następną serię.
No to dobra. <laughs> Dobrze wiedzieć.